Pada, a właściwie powinienem powiedzieć, że leje. Do tego stopnia, że nawet dziadek uciekł. Nie no, żartuję, dziadek nie uciekł, dziadek tutaj ratuje co się da, bo niestety jest na naszym gospodarstwie bardzo, bardzo źle. Chodźcie, pokażę wam teraz, co się tutaj wydarzyło. Może zaczniemy najpierw od takich najmniej drastycznych rzeczy, bo naprawdę nas zalało w tym momencie, jest niebezpiecznie. Zobaczcie, co się tutaj stało. Wszystko dosłownie pływa. Zapytacie pewnie, gdzie są zwierzęta. No zwierząt już z nami nie ma, zwierzęta zostały sprzedane. Na szczęście udało mi się to zrobić, zanim tak naprawdę doszło tutaj do najgorszego, zanim to wszystko zostało zalane. Gdy widziałem tylko, że tutaj woda się podnosi, no to tak naprawdę zacząłem po prostu sprzedawać te zwierzęta i przyjechał ziomek, kupił te zwierzęta, nawet powiedziałbym, że w dobrych, uczciwych pieniądzach. Zresztą pogadam o tym potem z dziadkiem, to też wam o tym powiem. Dziadka za chwilę będę szukał. A widzę, że tutaj bele zrobione, no przynajmniej tyle, ale zobaczcie, co się tutaj dzieje. Mamy zalane pole, mamy zalane, słuchajcie, tutaj, to jest akurat pole sąsiada. O, będzie trzeba uratować te buraki, zanim one jeszcze nam tutaj nie zgniją. Już wiemy, co będziemy robić dzisiaj. Na pewno będziemy musieli to ogarnąć. Dobrze, że tutaj przynajmniej to pole z rzepakiem jakoś się ostało, jakoś sobie stoi. Ale teraz słuchajcie, ja pokażę wam, co się stało z drugiej strony, bo tam naprawdę jest nieciekawie. Przed chwilą podszedłem, zobaczyłem, gdzie jest kombajn i aż normalnie za nie mówiłem. Zobaczcie, woda się zaczyna już tutaj, a kombajn pływa dosłownie po koła. No, mamy tam wody ekstremalnie dużo, nawet nie wiem ile. To dosłownie się pojawiło w przeciągu półtorej godziny, myślę, że nawet nie aż tyle. Ja byłem z drugiej strony gospodarstwa, nie było mnie tu, a teraz to jak chcę sobie tu chodzić, to muszę sobie pływać. No powiem wam, jest naprawdę źle, jest niebezpiecznie. Nie wiem, czy ja tu w ogóle traktorem będę w stanie przepłynąć, bo jest po prostu bardzo, bardzo dużo wody. Te bele, które tutaj są, na pewno nie będą się do niczego nadawać. No i muszę wam powiedzieć, że czegoś takiego to ja się tu naprawdę nie spodziewałem. Zaraz pójdę szukać dziadka, bo jednak on mi jest bardzo potrzebny do tego, co się tu będzie dalej działo. Kurde, no tutaj to ja nawet nie przejdę. No nic, w takim razie musimy znaleźć chyba dziadka i ratować co się da. Myślę, że zacznę po prostu od tego drugiego. Dziadka jeszcze tutaj nie ma, więc przynajmniej załaduję troszeczkę buraków czerwonych, zanim jeszcze da się to zrobić. Ciężarówka tutaj jest zalana po koła, ale liczę na to, że uda mi się ją odpalić, że jakoś jeszcze stąd wyjedzie. Ciekawe, czy nie ma tu wody na podłodze. No nie, nie ma, nie ma. Czyli jednak tej wody nie jest jakoś bardzo dużo, więc powinno się udać wyjechać tą ciężarówką. Tam z tyłu jest jeszcze oczywiście przyczepa z gnojem, ale <laughs> podejrzewam, że nawet nie będę miał jak po nią wjechać. Zobaczymy, będę próbował. Oczywiście krów też już z nami nie ma. No, jest pusta zagroda, pusta obora, nie dało się tutaj niczego innego zrobić. Droga całkowicie zalana, droga jest nieprzejezdna. Ja próbuję jeszcze jakoś to uratować, ale plus jest taki, że pada zdecydowanie słabiej niż padało wcześniej. To jest akurat jakieś marne pocieszenie, przynajmniej tyle. Poziom wody chyba już się nie podnosi, a jeśli nawet się podnosi, to jakoś tak bardzo delikatnie. Tu zobaczcie, co jest. Znowu kolejna ulica zalana, kolejna droga. No ale ja muszę jakoś po prostu pozbierać te buraki, no bo w przeciwnym razie one się po prostu zniszczą. I tak będziemy mieli gigantyczne straty, ale i tak warto je jeszcze jakoś ograniczyć.
Dobra, wezmę ten traktor, który jest na gospodarstwie. Dziadka z nami nie ma, dziadek gdzieś poszedł, cały czas pewnie coś robi, tak mi się wydaje. No bo my tutaj od rana już pracujemy, wstaliśmy bardzo wcześnie, widząc, że poziom wody się podnosi. No i każdy z nas robi wszystko, żeby te straty były jak najmniejsze. Ja już miałem dwie akcje dzisiaj w OSP. Byliśmy między innymi zabezpieczyć jedną piwnicę, byliśmy ogarnąć również uszkodzone drzewo, które zostało podmyte, przewróciło się na główną ulicę, no i też trzeba było się tym zająć. Niestety było z tym dużo roboty, no ale teraz przynajmniej na spokojnie mogę wrócić na gospodarstwo. I słuchajcie, ja sobie przyjechałem tutaj ciężarówką i to był chyba błąd, bo ta ciężarówka nie będzie w stanie załadować mi buraków. No nic, w takim razie będę musiał zmienić plan i muszę pojechać jeszcze po przyczepę. Tylko tu jest problem, dlatego że teren jest bardzo rozmokniony, teren jest po prostu bardzo, bardzo wodnisty. Tu jest po prostu ślisko, niebezpiecznie, tu ciężko tak naprawdę się teraz jeździ. Tutaj na szczęście mamy domek delikatnie na górce zbudowany, to jest akurat mały plus. Zobaczcie, burak czerwony tutaj jest już sypany do mojej przyczepki. Zapytacie pewnie, co się stało z karmą dla świń. Została ona już rozładowana, czyli świnie mają co jeść. Oczywiście świń nie sprzedawaliśmy, ponieważ ich w żadnym wypadku nie zalało. Świnie są na górce, one są bezpieczne, więc to są tak naprawdę jedyne zwierzęta, które teraz mamy. Chyba jeszcze kury zostały. Też będę musiał zobaczyć, co im się tam dzieje, bo w sumie nawet zapomniałem o nich, ale najpierw uratujemy właśnie te buraki. Słuchajcie, opuszczam, włączam, mam nadzieję, że mi się to zmieści tutaj po prostu do tej przyczepki, bo przyznam szczerze, nie chcę tutaj drugi raz przyjeżdżać, ale okej, tu jest tylko 12 500, 12 600, no dobrze, 12 600 to nie jest dużo, 12 600 litrów to jest naprawdę okej. Ja teraz tutaj przejadę pod tym drzewem, w ogóle się zastanawiam, co z tą kiszonką będzie, bo widzę, że tutaj woda zaczyna już pod silos podchodzić. Gdyby faktycznie podeszła pod silos, gdyby ta kiszonka nasiąknęła wodą, to byłby naprawdę duży, duży problem. Tam patrzę w oddali, czy jest coś jeszcze zalane, ale widzę, że akurat tam delikatnie nie. To akurat jest dla mnie dziwne, bo wydawało mi się, że w tamtej nietce to przede wszystkim będzie dużo wody, ale akurat tutaj nie jest to zalane, czyli widać, że tutaj woda jakoś odpłynęła sobie stąd, przynajmniej tyle dobrze. Niektórzy się ucieszą, albo nie będą aż tak bardzo martwić, ale powiem wam, że cała tutaj mapa wygląda teraz po prostu zupełnie inaczej. Musiałem aż przestawić ciężarówkę tamtą po lewej stronie, żeby można było wyładować buraki cukrowe, buraki czerwone, przepraszam, no ale udało się to zrobić. W każdym razie, my teraz musimy znaleźć dziadka, musimy z nim pogadać, bo w przeciwnym razie, no niestety, ale no nie wiem tak naprawdę, co dalej można by było robić. No muszę z nim pogadać, przegadać pewne rzeczy, no bo widzicie, co się dzieje, no sytuacja jest po prostu nieciekawa. Dziadek, słuchaj, sprzedałem zwierzęta. Gość przyjechał z przyczepami, obejrzał, nawet uczciwie zapłacił. No naprawdę nie było na co czekać. Wszystko w okolicy jest już zalane, on dał naprawdę uczciwą cenę.
Ech, szkoda mi ich trochę, ale rozumiem, młody. Jak woda po kolana, to i baran pływać nie będzie. Dobrze, żeś nie czekał.
No właśnie, wolałem to sprzedać na moich warunkach niż potem patrzeć, jak się duszą w błocie, ale przynajmniej dom stoi, reszta to już błoto i bajoro.
Dom stoi, bo zbudowany jak trzeba, a ja dziś bele porobiłem, zanim ta ostatnia fala przyszła. Trawę uratowałem, owce mają co jeść. Jakbyś nie sprzedał, to by nie zdechły z głodu. Tyle mogłem.
Dzięki, dziadek, naprawdę. Gdyby nie te bele, to bym miał wyrzuty. A tak przynajmniej wiem, że zrobiłem co mogłem. Nie dało się wszystkiego uratować.
Czasem nie uratujesz wszystkiego, ale jak się nie poddasz, to zawsze coś zostanie. A z tego czegoś znowu się odbuduje. My nie z cukru, młody, my z gliny i trochę z uporu.
W końcu znalazłem dziadka, pogadałem z nim, no i przy okazji zaczęło się delikatnie przejaśniać. Spróbuję najpierw jeszcze jakoś wyjechać stąd, mam nadzieję, że to w ogóle będzie możliwe. Pytanie, czy właśnie się uda wyjechać z tej największej wody, czy przypadkiem ten kombajn nie będzie po prostu zniszczony, zalany. No zwróćcie uwagę na to, że mam tutaj trochę pszenicy, <laughs> ale podejrzewam, że ona do niczego się nie nadaje. Nie wiem, czy nawet świnie będą chciały ją zjeść. Ważne tylko, żeby wiecie co, ten kombajn nie został całkowicie zalany, bo by były naprawdę duże problemy. Podejdę teraz zobaczyć, co tak naprawdę tu jeszcze jest na gospodarstwie. Czy są jeszcze jakieś sprzęty, maszyny, które jestem w stanie uratować, albo takie, które no nawet jak zostaną zalane, to czy coś im się stanie? No tu mamy akurat tur, no to będzie trzeba w takim razie odremontować. Cały chwytak jest, jak widzicie, pod wodą, no ale tego już nie uratuję, nie przyjadę tutaj ciągnikiem, nie ma takiej możliwości. Tam jest przyczepka. Dobrze, że akurat w tej wiacie stoją te maszyny tak naprawdę na górce, bo zobaczcie, co się dzieje. One faktycznie stoją delikatnie w wodzie, no ale temu siewnikowi absolutnie nic nie będzie. Tutaj tak samo wóz przeładunkowy, on faktycznie stoi w wodzie, to prawda, ale wiecie, za 2 dni tu będzie sucho, będzie ok. Tak samo ten siewnik. To wszystko sobie parkuje w wodzie, ale tak płytkiej, że to można w ogóle pominąć. Pytanie tylko, czy woda nie nalała się do silosu, bo jeśli tak, to jest katastrofa, ale nie, tu jest sucho, tu jest sucho, tu jest ok, tu jest ok, czyli wszystko jest w porządku. Niestety nie można tego powiedzieć o przyczepie z obornikiem. Zobaczcie, co się tutaj stało. Ona jest tak naprawdę po ten drugi, trzeci stopień drabinki wręcz utopiona, no to tutaj na pewno nie da się wjechać. Problem polega na tym, że niestety, ale tu był chyba obornik, no tu jest jeszcze oczywiście przyczepa, paszowóz, no teraz nie będzie to nam potrzebne. Tu był obornik, chyba jeszcze resztki tam są. Problem polega na tym, że ten obornik na pewno wypłynie gdzieś daleko. Bela jedna, o, co ją tutaj zaniosło, przecież tej beli to tutaj nie było. No i zobaczcie, jak wygląda w tym momencie, słuchajcie, obora. Ona jest zalana niesamowicie. Tu naprawdę to nie jest tak, że tu jest 10 cm wody. Tu jest wody tyle, że krowa byłaby, słuchajcie, przykryta wodą. Niestety, ale to wygląda po prostu bardzo, bardzo źle. No niestety nic na to nie jesteśmy w stanie poradzić. Nasze gospodarstwo tutaj było tak ulokowane, a nie inaczej. Tutaj jest tak naprawdę, słuchajcie, No taka niecka, no i ojej, zobaczcie, co tutaj jest, jak tutaj jakiegoś takiego mułu, szlamu naniosło, przecież cała ta droga jest przykryta tym mułem, szlamem, tu nie ma w ogóle linii, tu nie ma nic, oj, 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 to faktycznie tutaj się nieźle porobiło, ale skoro tu jest muł i szlam, to znaczy, że część topoli też będzie w mule i szlamie, czyli po prostu nie będziemy w stanie nic zrobić. No, niestety, ale będziemy mieli tutaj naprawdę dużą klęskę żywiołową. Więcej to już naprawdę nie ma tutaj co ratować. Jeszcze tak zobaczę, co mamy z prawej, z lewej strony. No i zobaczcie, no tutaj jest gospodarstwo, które było już zalane ostatnio, ale oni nie mają gorszej sytuacji. Oni mają tak naprawdę tyle samo wody, co mieli wcześniej. Nie wiem zupełnie, z czego to wynika, ale przynajmniej tyle, że nie ma więcej wody. No gdyby było więcej, to nasze pole ze słonecznikami byłoby również pod wodą, a tego na pewno byśmy bardzo nie chcieli. Słuchajcie, ja teraz podjadę, pozbędę się resztek chwastów, bo tutaj jeszcze one zostały. Nie ma ich jakoś bardzo dużo, ale te chwasty też trzeba tutaj wyplewić. Potem na pewno przyjadę tutaj i będzie trzeba rozrzucić nawóz. Trzeba będzie rozsypać nawóz, trzeba będzie tutaj albo zatrudnić pracownika, albo samemu będę musiał jechać. Przy okazji zobaczcie, mam prawie 300 tysięcy złotych na koncie, naprawdę. Ale to jest efekt tego, że sprzedałem dosłownie wszystkie zwierzęta, które miałem. No zostały tak naprawdę tylko świnie, zostały oczywiście jeszcze kury i to są jedyne zwierzęta, które w tym momencie mam. Natomiast wszystkie krowy, wszystkie kozy i wszystkie owce zostały sprzedane. No niestety nie dostałem za nie tyle pieniędzy, ile bym dostał w normalnej sytuacji, no ale handlarz powiedział, że no może mi dać 30% mniej. No ja się zgodziłem, no bo tak naprawdę nie miałem co zrobić. Te zwierzęta to po prostu tutaj no miałyby bardzo ciężkie warunki. Ja podejrzewam, że te zwierzęta mogłyby po prostu tego nawet nie przeżyć. No nie ma się co oszukiwać. No zobaczcie, co tu jest. Jeżeli tutaj na przykład mam wody, no ja wjadę tu kawałeczek, żeby wam pokazać. Zobaczcie, co jest. Ja tu wjeżdżam, popatrzcie, ile ja jestem. Tył maszyny jeszcze tak naprawdę ledwo dotyka wody, a przód, no jest już metr w wodzie. A przecież tam w najgłębszym miejscu jeszcze jest spokojnie za 3 metry wody. Jest tam naprawdę bardzo, bardzo dużo. Gdybym chciał utopić teraz na przykład maszynę jakiemuś sąsiadowi, to byłbym w stanie zrobić to dosłownie wszędzie na polu. Bardzo niebezpieczna sytuacja. Było już kilka akcji z tym związanych. Przecież sam wyjeżdżałem. No i wiecie co, ja sobie jeszcze przejadę teraz tutaj z drugiej strony. W ogóle mamy to gospodarstwo Marka z Piździchowic. Aha, tutaj też nie ma wjazdu. No świetnie, no patrzcie, co jest, jakie se deski naukładał, żeby tam nie wjeżdżać teraz do niego. W ogóle sytuacja jest bardzo niewyjaśniona. Krążą jakieś tam plotki, że go policja zamknęła i że go tutaj nie ma w ogóle z nami. No to, że go nie ma, to jest akurat prawda, bo gdyby był, to prawdopodobnie by tutaj po prostu teraz pilnował gospodarstwa, chociaż akurat jego gospodarstwo jest delikatnie na górce, no ale mimo wszystko nie ma go tutaj już od wielu, wielu dni. Policji też tutaj nie ma, no ale gospodarstwo jest tak naprawdę zablokowane z każdej strony i absolutnie nie da się tutaj jechać. Normalnie pojechałbym w lewo i w prawo, no ale przecież doskonale wiecie, że mamy tam zalaną drogę, więc tym razem pojadę sobie w prawo, przy okazji obejrzę, co się tutaj wydarzyło, czy gdzieś tutaj jeszcze nie ma jakichś zalań, czy gdzieś tutaj po prostu nie jest zniszczona ta droga, no bo przecież tutaj też jest dużo różnego rodzaju pagórków. O, widzę, że tam rozlewiska też już są przed nami, widzę, że już ta woda bardzo mocno odbija światło, Czyli to nie jest tak, że tylko i wyłącznie w jednym miejscu gdzieś coś się stało. Chyba nawet tutaj już jest odrobinkę wody. Nie, chociaż tu jeszcze nie. Ale tutaj się porobiło, słuchajcie, naprawdę nieciekawie. W ogóle odnoszę wrażenie, że tutaj też droga została odrobinie zniszczona, ale to przez ludzi, którzy działają na tych polach. Tak mi się wydaje, bo tutaj też sporo, sporo się zmieniło. No ale akurat na to nic w tym momencie nie jestem w stanie poradzić. Jadę teraz dalej, widzę, że trochę pola jest zalanego. Tutaj oczywiście jest sporo wody na asfalcie. No, widzę, że też u sąsiada jest troszeczkę wody, ale to nie jest dużo, to jest, wiecie, 50 centymetrów. To szybko zejdzie na pewno. No ale mimo wszystko, popatrzcie na to gospodarstwo, co się tutaj stało. Przecież myślę, że spokojnie 1/3 pola topoli jest tak naprawdę pod wodą. No i teraz powstaje pytanie, czy ja tu w ogóle będę w stanie przejechać? No bo tu jest bardzo, bardzo, bardzo głęboko. No nie, nie, ja już chyba dalej nie pojadę. Ja już chyba dalej nie pojadę, tu po prostu się nie da. Tutaj wody jest za dużo. No nie, no skręcę sobie tutaj po prostu na pole jakoś. Spróbuję to ominąć, bo chcę na gospodarstwo wjechać. Oj, myślałem, że jednak tej wody tu jest znacznie mniej, a tu po prostu jest mega, mega dużo. No dobra, tak sobie przejadę, ale powiem wam, że tu jest naprawdę niebezpiecznie. No po prostu oborę to nam zalało do granic możliwości. Gdyby tam były zwierzęta, no to w tym momencie zwierząt by już nie było i nie ma się co oszukiwać. Byłby po prostu kataklizm. Tak pomyślałem, że pojadę sobie załadować jeszcze jakąś porcję marchwi na wypadek, gdyby coś się stało w moich silosach. Przy okazji je skontroluję i popatrzcie, co się stało tutaj. Zwróćcie uwagę na to gigantyczne jezioro z prawej strony. Pokażę wam teraz widok tak jakby z drona. Zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Przecież tutaj nie jest zalane jedno pole, tu jest zalane dosłownie wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem pól jest tutaj zalanych. Tak mi się wydaje, nawet 9, 10, 11 może być. Popatrzcie, co tu jest. Przecież tutaj jest normalnie nasz tartak. I tutaj tak naprawdę jest wszystko zalane, łącznie z tamtą drogą. Ależ tutaj jest gigantyczna powódź. To nie jest, słuchajcie, malutkie jezioro. To jest gigantyczne jezioro, które po prostu powstało w wyniku gigantycznych ilości opadów. No i mamy też jezioro Pani Kasi. Pamiętacie, o tym mówiła przecież ostatnio, że jej zalało dwa pola. No to porównajcie sobie, co się tutaj wydarzyło. Ja nie twierdzę, że pani Kasi się nic nie stało, ale popatrzcie, co jest tutaj, a popatrzcie, co jest tu. No przecież to są dwa zupełnie różnej wielkości jeziora. No ale trudno, my jedziemy w takim razie teraz do silosu. Pytanie, czy przypadkiem tam coś jeszcze nie ucierpiało. No tutaj sytuacja też nie jest jakaś bardzo ciekawa, ale i tak uważam, że jest znacznie lepiej niż w innych częściach mapy. Popatrzcie tylko, co się tutaj dzieje. No jest dużo wody, jest, ale to nie jest aż taka katastrofa jak gdzieś indziej. Tak naprawdę mam wrażenie, że to moje pole to tutaj tak naprawdę najlepiej poradziło sobie z tym wszystkim, bo jest po prostu na delikatnej górce. Spróbuję teraz załadować. No dobra, no ale skoro tu mamy taką górkę, I skoro tutaj ta woda i tak już się nie podnosi, bo nawet jakby się miała podnosić, to się wyleje gdzieś tam dalej i pójdzie w ogóle na wioskę, to w takim razie zrobimy to inaczej. To w takim razie ja podjadę sobie do drugiego magazynu, bo ten drugi magazyn trzeba będzie zburzyć, jak tylko odzyskam po prostu trochę miejsca, jak tylko będę w stanie opróżnić ten magazyn, to on na pewno pójdzie do rozbiórki, no bo przecież on tu nie będzie stał nie wiadomo ile. Ja chcę odzyskać pole, więc spróbuję teraz załadować marchewki. Mam nadzieję, że się uda, tylko podjechałem chyba nie do końca tak jak trzeba. Powiem wam, że jestem mega przejęty teraz, gdy widzę, co się tutaj dzieje na tej mapie, co się dzieje w Lipinkach. Naprawdę jest mega niebezpiecznie, naprawdę jest niefajnie. Bardzo dużo wody, bardzo duże straty we wsi. Oczywiście rolnicy będą sobie teraz, można powiedzieć, pluli w brodę, no bo jakby mogło być inaczej. Do tej pory zawsze było sucho, a tutaj spadło tyle deszczu, no że w tym momencie jest po prostu powódź. No ale nic na to nie jesteśmy w stanie poradzić. Ładujemy marchew i jedziemy ją zawieźć. Ciekawe, co się tutaj będzie działo dalej, no bo powstaje oczywiście pytanie, jak wielkie będą straty. Dzisiaj to zalało nam tak naprawdę oborę, no ale wiecie, obora to nie jest żaden problem. Gospodarstwo było też zalane, no plus jest taki, ja wiem, że to jest takie trochę szczęście w nieszczęściu, ale mimo wszystko ja nie widziałem jeszcze zalanego domu. Naprawdę, ja nie widziałem jeszcze nigdzie domu, który byłby gdzieś zalany. Do tej pory oczywiście widziałem mnóstwo pól, widziałem ogromne jeziora, ale tak naprawdę jedyne gospodarstwo, które było zalane, to ono już było zalane przecież w ostatnim odcinku. Wtedy już wam pokazywałem to jedyne gospodarstwo, które zostało zalane, ale to też nie był jakiś wielki problem, bo wiecie, tam było 20 centymetrów wody, więc okej, wiadomo, że fajnie by było, żeby... Kurde, co tu się podziało? Panie, jak wy to jeździcie tutaj? Patrzcie, ten sobie jedzie tutaj, ten z naprzeciwka postanowił chyba, nie wiem co, wyprzedzać i doprowadzić do jakiejś takiej dziwnej sytuacji. No a tutaj idzie jeszcze pieszy, więc nie za bardzo jestem w stanie tak po prostu przejechać. Muszę poczekać, aż on sobie przejdzie. Tak, wiem, że wy czekaliście na to, aż ja się tutaj rozpędzę i go rozjadę, ale nie, nie będę robił takich rzeczy. Przejadę owszem chodnikiem, no ale bez przesady, nie będę tutaj rozjeżdżał niewinnych ludzi. Tym bardziej, że to ci kierowcy nie do końca ogarniają, co trzeba zrobić. Ale to jezioro po lewej stronie jest po prostu straszne. Czy wy widzicie to drzewo, które jest zalane tak naprawdę do samej korony? Przecież tam jest z 8 metrów wody na oko. Tam naprawdę można by było zacząć nurkować. Nieprawdopodobna sytuacja. Oczywiście z prawej strony mamy tutaj maszyny, które są potopione, ale nawet ich nie ruszam, bo nie jestem w stanie tutaj czymkolwiek wjechać. Maszyny trudno, woda zejdzie, to będziemy próbować jakoś te maszyny naprawić, będziemy próbować je jakoś zreperować. Jeśli się uda, to świetnie, jeśli nie, no trudno, no niektóre rzeczy są ubezpieczone. Niektóre nie, nic na to nie poradzimy w tej chwili. No ale mimo wszystko, takiego kataklizmu to chyba nikt z nas się tutaj nie spodziewał. Dziadek nie pamięta takiej wody. Rozmawiałem z nim jeszcze wcześniej i powiedział, że nie pamięta, żeby kiedykolwiek było tej wody aż tyle. Owszem, zdarzały się sytuacje takie, że woda gdzieś tam się gromadziła w jakichś nieckach, ale były to naprawdę malutkie kałuże, a tutaj powstały tak naprawdę ogromne jeziora. No i cóż, będzie trzeba iść do dziadka w takim razie, pogadać z nim jeszcze raz. Plus jest taki, że przynajmniej teraz nie pada. Zobaczymy jak długo. Może dziadek ma jakąś nową prognozę.
Dziadek, to naprawdę wygląda jak koniec świata. Wszystko wokół jest zalane. Drogi niektóre są przerwane, niektóre są w ogóle nieprzejezdne, bo jest tyle wody. Chłopaki z sąsiedniej wsi to się w ogóle łódką poruszają.
To jeszcze nie koniec świata. Jakby koniec był, to byśmy nie siedzieli w suchym domu i nie pili herbaty. Ale fakt, pierwszy raz w życiu widzę, żeby drogi były rzeką.
No, pracownik usunął chwasty z pola, jakimś cudem zdążył przed najgorszym. Teraz puszczę go, żeby rozsiewał nawóz, zaraz tam zresztą sam pojadę. Nasze pole ze słonecznikiem to jest jedno z nielicznych, które jeszcze jakoś stoi. I wiesz co? Te słoneczniki są w ogóle prawie nietknięte. Jakby wiedziały, że trzeba przetrwać, albo jakby wiedziały, że trzeba rosnąć na górce.
Słonecznik to mądra roślina, zawsze się obraca tam, gdzie światło. A my teraz też musimy się obrócić tam, gdzie nadzieja.
No, poziom wody już się nie podnosi, to jest akurat bardzo dobra wiadomość. No i myślę, że to jest znak, że najgorsze jest za nami.
Mówili przed chwilą, że przestanie padać i potem ma być już ładnie. Pogoda się poprawi, słońce wyjdzie, woda zacznie schodzić.
O, czyli jeszcze 2-3 dni i może zobaczymy z powrotem naszą ziemię, a nie jezioro.
Tak, młody. Ale zanim wszystko przeschnie, zanim drogi naprawią, to trochę minie. Będzie trzeba rękawy podwinąć i łopaty w ruch, ale damy radę.
Zawsze dajemy, tylko szkoda tych ludzi z niższych gospodarstw. U nas przynajmniej dom stoi.
Stoi, bo dziadek twój, pradziadek, budował na górce. Mówił, dom zawsze buduj tak, żeby nie wypłynąć razem z pierzyną. Śmiali się z niego wtedy, dziś by mu pomnik postawili.
No to może jak zejdzie woda, to mu pomnik postawimy z worków z piaskiem.
Najlepiej z betonu i podpisz, tu mieszkała upartość i nigdy nie odpłynęła.
Tak, bo ja do dziadka mówiłem, że tak naprawdę dobrze, że gospodarstwa stoją i szkoda tych w sumie z niższych gospodarstw, ale chodziło mi tutaj między innymi o Piździchowice, bo one też są bardzo mocno zalane, tam już zalało jakieś domy, tam już było niebezpiecznie, zresztą nasze OSP wyjeżdżało w nocy właśnie do Piździchowic. No ale cóż, nic nie jesteśmy w stanie naprawdę na to teraz za bardzo poradzić. Ja sobie wezmę jeszcze ten nawóz. Tak się składa, że na przykład mam go bardzo dużo, bo jeszcze jest go ponad 1000 litrów tutaj. On na szczęście nie ucierpiał. No i co, no będę musiał w takim razie jakoś pojechać. Tylko słuchajcie, ja jestem teraz po drugiej stronie. No normalnie bym pojechał w prawo. O, patrzcie tam dalej, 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 dalej. Tam też jest jakaś wielka kałuża i to jest na naszej łące. A to może w sumie przez tą łąkę przejadę, bo przecież przez łąkę to można sobie jeździć. I zobaczcie przy okazji, co tutaj się stało. Przecież cała ta budowa jest zalana. Cała ta budowa jest również zalana. Zobaczcie, no nie ma tej wody tutaj jakoś bardzo, bardzo dużo. Widzę, że same domy nie są zalane, ale teren wokół owszem. No powiem wam, że jest tutaj naprawdę nieciekawie. No, nawet popatrzcie, w tych wykopach dużo wody się znalazło. No ale w sumie czego się spodziewać, skoro są wykopy, no to wiadomo, że tam woda może się gromadzić. Naprawdę współczuję tutaj wszystkim tym, którzy w tym momencie cokolwiek tu muszą robić. Jestem naprawdę zszokowany, co tutaj się wydarzyło. Ile tak naprawdę trzeba było dosłownie chwilę, żeby woda podniosła się do takich poziomów. No i teraz wiecie, jest jakoś, powiedzmy, sytuacja opanowana. No tutaj oczywiście, tu z prawej strony. Ej, zobaczcie, zobaczcie, tu mnie też jeszcze nie było.
No, moment, moment, moment. Lecimy, lecimy, odpalamy drona, słuchajcie. Popatrzcie na to, czy to jest to jezioro pani Kasi? Tak, to jest pani Kasia. To jest pani Kasia tutaj i zobaczcie, że tak naprawdę w Niecce, no cała Niecka jest wypełniona wodą, tu jest sklep, tu są kolejne domy. Bardzo mało, bardzo mało brakowało, żeby te domy były również zalane. No dobra, ale wróćmy może już w takim razie na ziemię. Jedźmy ogarnąć pole do końca. Trzeba to zrobić. Mimo gdzie mi się pchasz? Tutaj wszystko pozalewane, a ty chcesz jeszcze do wypadku doprowadzić? Myjże co trochę, chłopie. Jedziesz jakbyś normalnie, nie wiem, prawo jazdy miał od wczoraj albo prawo jazdy znalazł w chipsach. No dobra, nie ma co. Może się zagapił, albo może ratował cały dzień teraz swoich sąsiadów, albo siebie samego. Jedziemy teraz na pole, mam nadzieję, że zacznę rozsypywać ten nawóz, mam nadzieję, że tutaj po prostu wszystko pójdzie zgodnie z planem. Przynajmniej tyle, że pracownik sobie poradził, mimo tego, że były tu naprawdę bardzo, bardzo duże problemy. No i teraz będę mógł sobie jechać 18 km na godzinę. Oczywiście muszę pilnować tego, żeby nie wysypać nawozu do takiego jeziora, no bo jeżeli to zrobię, to zaraz może się ktoś przyczepić o to, że zatruwam środowisko, no bo nie wolno wysypywać oczywiście takiego nawozu do rzek, nie wolno wysypywać wtedy, kiedy jest po prostu zbyt mokro, podobno. No więc muszę tak to zrobić, żeby tam nie nasypać nawozu. No ale tutaj na pole oczywiście mogę sobie sypać, bo akurat jest na tyle mało grząsko, że spokojnie sobie poradzę. No i mogę tu przede wszystkim przejechać, ale jest bardziej grząsko niż było. Jest po prostu mokro. Więc słuchajcie, ja puszczam teraz pracownika. Ja zatrudniam sobie tutaj kogoś, kto będzie jeździł, kto mi to ładnie nawiezie. Pani sobie będzie tutaj teraz jeździć. A sam wracam na gospodarstwo i co? I czekam, aż ta woda zejdzie. Mam nadzieję, że szybciej niż później. Mam nadzieję, że za 2-3 dni będzie już tutaj sucho i będziemy mogli zabrać się za liczenie strat. Na razie.